Dzień dobry. Dzisiaj wsadziłem wysprzęglik, żeby go przetestować, czy nie leci, czy pracuje. Dlaczego go próbowałem wymienić lub zregenerować? Z tego względu, że nie było sprzęgła. Sprzęgło było takie w połowie i po prostu no nie działało. No, wpadł pedał i, i tyle, nie? Teraz Was tutaj usadzę na chwilę i pójdę nacisnąć parę razy sprzęgło, a Wy sobie patrzcie, co tutaj się dzieje. A teraz do środka. Chodźcie. I zobaczcie, jak ładnie pedał pracuje. Pracuje w całym zakresie. Tu już tak naprawdę łapie. Także uważam, że wysprzęglik działa poprawnie. I miejmy nadzieję, że będzie służył latami. Ładnie, dobrze jest. Ze sprzęgłem jeszcze nie wiem, co zrobię, bo sprzęgło wygląda dość dobrze. A to koło zamachowe jednak jest dwumasą, ale za chwilę Wam pokażę, o co chodzi. No i zobaczcie, chciałem to, to Wam właśnie pokazać. To jest jednak dwumas. Widzicie? Kurde, nie myślałem, że w tym aucie będzie dwumas. Zobaczcie, jak ładnie pracuje. Nic praktycznie nie słychać. Eleganckie. Co z tarczą i z dociskiem, wydaje mi się, że zostanie, bo, bo jest to w dobrym stanie. No trzeba to troszeczkę obczyścić i, i z powrotem do, do trupa. No. Na razie, na razie tyle. Trzymajcie się.